6 kwietnia 1941 roku. Podczas gdy setki myśliwców Luftwaffe zrzucają bomby na Belgrad, aby podbić Jugosławię, nazistowskie Niemcy pod kryptonimem Operacja Marita rozpoczynają równoczesną inwazję na Grecję. Hitler postrzega Grecję jako potencjalne zagrożenie dla południowej flanki planowanego ataku na Związek Radziecki i chce zabezpieczyć kluczowe trasy zaopatrzeniowe dla sił niemieckich na Bałkanach i w południowo-wschodniej Europie. Niemiecka 12. Armia, dowodzona przez feldmarszałka Wilhelma Lista i wspierana przez dodatkowe oddziały włoskie i bułgarskie, podbija Grecję w ciągu kilku tygodni. Po kapitulacji lokalni partyzanci kontynuują walkę z Niemcami i ich sojusznikami, którzy terroryzują miejscową ludność i popełniają niewyobrażalne zbrodnie na cywilach. Po okupacji siły niemieckie rozpoczynają brutalne represje wobec ludności cywilnej w odpowiedzi na rosnący opór partyzancki. 5 kwietnia 1944 roku żołnierze 4. Dywizji Grenadierów Pancernych SS Polizei wraz z bułgarskimi sojusznikami wkraczają do wsi Klisura, zabijając 280 cywilów. Wśród ofiar znajdują się kobiety, dzieci, niemowlęta i osoby starsze. Naziści rozstrzelali mieszkańców wsi, wypatroszyli kobiety w ciąży, przebili bagnetami niemowlęta i spalili ludzi żywcem w ich domach. Ta zbrodnia, jedna z najkrwawszych masakr podczas niemieckiej okupacji Grecji, znana jest jako masakra w Klisurze. Druga wojna światowa rozpoczęła się 1 września 1939 roku, kiedy nazistowskie Niemcy napadły na Polskę. W początkowej fazie wojny Niemcy szybko posuwali się naprzód w Europie, zajmując Polskę, najeżdżając Francję i doprowadzając do ewakuacji sił alianckich z Dunkierki w 1940 roku. Po udanej kampanii we Francji Hitler skierował swoją uwagę na Związek Radziecki. Zanim jednak mógł rozpocząć operację Barbarossa, która była kryptonimem inwazji na Związek Radziecki, musiał zabezpieczyć południową flankę, aby zapewnić sobie kluczowe trasy zaopatrzeniowe i zapobiec wszelkim zakłóceniom. Dlatego 6 kwietnia 1941 roku Niemcy zaatakowały Grecję szybkimi i skoordynowanymi atakami. Niemiecka 12. Armia, składająca się z około 680 tysięcy żołnierzy i wspierana przez dywizje pancerne, szybko pokonała siły greckie i brytyjskie. Kluczowe lokalizacje, takie jak Saloniki, szybko upadły, a niemieccy spadochroniarze odegrali kluczową rolę w zabezpieczeniu strategicznych pozycji.
Do 27 kwietnia 1941 roku Ateny upadły, a kontynentalna część Grecji znalazła się pod kontrolą państw osi. Po zajęciu Grecji siły niemieckie wkrótce stanęły w obliczu uporczywego i rosnącego ruchu oporu. Znaczna część tego ruchu wywodziła się z greckich wsi, gdzie górzysty teren stanowił doskonałą osłonę dla partyzantów. Grupy te, znane jako Andartes, przeprowadzały akcje sabotażowe, zasadzki i naloty na niemieckie patrole i linie zaopatrzeniowe. Najważniejszą z nich była ELAS, zbrojne ramię Frontu Wyzwolenia Narodowego, zdominowanego politycznie przez Komunistyczną Partię Grecji. Dla nazistów sprzymierzenie z komunistami sprawiało, że Andartes byli czymś więcej niż tylko lokalnymi powstańcami. Zarówno Wehrmacht, niemieckie siły zbrojne, jak i SS przedstawiały ich jako dzikusów i przestępców, którzy popełniali wszelkiego rodzaju zbrodnie i których należało bezlitośnie ścigać. Wraz z nasileniem się oporu wobec niemieckiej okupacji Grecji, represje stały się bardziej brutalne. W regionie zachodniej Macedonii przemoc osiągnęła przerażający poziom w miejscowości Klisura. Wieczorem 4 kwietnia 1944 roku grupa 150-300 partyzantów pod dowództwem Aleksandrosa Rosiosa spędziła noc w Klisurze i okolicach. Otrzymali oni informację, że wkrótce przez ten obszar przejedzie niemiecki konwój, który miał przewozić towary zrabowane z żydowskich sklepów w pobliskim mieście Kastoria. O świcie 5 kwietnia 1944 roku partyzanci zasadzili się na konwój w wąskiej górskiej przełęczy, zwanej Dauli. Gdy czoło konwoju znalazło się na łukowym moście, bojownicy otworzyli ogień, zabijając trzech niemieckich motocyklistów i niszcząc dwa motocykle oraz samochód. Partyzanci okaleczyli jednak ciała zabitych Niemców i pozostawili je na widoku, co głęboko rozgniewało niemieckich oficerów, którzy przybyli na miejsce zdarzenia. Zanim partyzanci wycofali się w góry, zapewnili mieszkańców wsi, że Niemcy nie skrzywdzą kobiet, dzieci ani osób starszych. Z tego powodu tylko mężczyźni uciekli w góry, do pobliskich osad lub lokalnych klasztorów, obawiając się nieuniknionej niemieckiej zemsty. Tego samego dnia po południu do Klisury wkroczyły wojska niemieckie. Towarzyszyli im bułgarscy kolaboranci, w tym znany Andon Kalczew, pronazistowski oficer bułgarski. Siły niemieckie należały do 7. Pułku 4. Dywizji Grenadierów Pancernych SS Polizei i podlegały dowództwu SS Obersturmbannführera Karla Schumersa, bezkompromisowego oficera, znanego ze swojego okrucieństwa.
Przemoc rozpoczęła się, gdy niemieccy żołnierze spokojnie wkroczyli do wsi, gromadząc kobiety, dzieci i osoby starsze na ulicach i głównym placu, udając, że nie mają złych zamiarów. W tym samym czasie druga jednostka oddziałów SS i bułgarskich pomocników przybyła z innej strony i otworzyła ogień do cywilów z broni maszynowej. Wybuchła panika. Niektórzy mieszkańcy wsi próbowali uciec, ale wielu z nich zostało schwytanych. Żołnierze zaczęli szturmować domy, wyciągać ludzi na zewnątrz i rozstrzeliwać ich. Kobiety w ciąży były patroszone. Matki z dziećmi na rękach były rozstrzeliwane. Dzieci były zabijane bagnetami. Młode dziewczyny były rozstrzeliwane na podwórkach. Starsi mężczyźni i kobiety byli zabijani w swoich domach. Niektórzy pobici na śmierć, inni spaleni żywcem. Napastnicy przemierzali wioskę, zabijając i paląc wszystko na swojej drodze. Domostwa podpalano za pomocą prochu strzelniczego. Zniszczono również budynki publiczne, w tym szkoły i bibliotekę wiejską. Nawet ksiądz Georgis Mitras, który błagał o litość, trzymając w rękach święty krzyż, został bez wahania zamordowany. Masakra trwała prawie 2 godziny. Około godziny 17 wystrzelono flarę sygnałową i żołnierze przerwali operację. Do tego czasu Klisura była już ruiną. Zginęło 280 cywilów, prawie wszyscy to kobiety, dzieci i osoby starsze. Co najmniej 40 osób zostało rannych, a ponad 150 domów doszczętnie spłonęło. W ciągu następnych dni mieszkańcy wsi, którzy ukryli się w okolicznych lasach, powrócili, aby zobaczyć przerażający widok. Ciała leżały rozrzucone wśród ruin. Wiele z nich było spalonych nie do rozpoznania. Cmentarz we wsi nie był w stanie pomieścić wszystkich ofiar, więc pochówki odbywały się na podwórkach, cmentarzach przykościelnych i w płytkich grobach na zboczach wzgórz. Masakra miała miejsce w Wielkim Tygodniu, świętym okresie w kalendarzu prawosławnym, co dodatkowo spotęgowało emocjonalny ciężar cierpienia społeczności. Dla mieszkańców Klisury ich wioska stała się symbolem ofiary i bólu, który opłakiwała cała Grecja. Masakra w Klisurze była częścią operacji Maigewitter, czyli Majowa Burza, kampanii prowadzonej przez SS, której celem było stłumienie ruchu oporu poprzez masowy terror. Karl Schumers uważał, że miejscowa ludność wspiera partyzantów i że jedynym sposobem zapobieżenia dalszym atakom jest zastraszenie cywilów, aby zmusić ich do podporządkowania się.
Zaledwie 2 miesiące później to właśnie on wydał rozkaz masakry we wsi Distomo, zbrodni, którą potępił cały świat. Nawet niektórzy członkowie nazistowskiego kierownictwa byli wstrząśnięci tym, co się wydarzyło. Hermann Neubacher, wysłannik polityczny Rzeszy do Europy Południowo-Wschodniej, opisał wydarzenia w Klisurze jako krwawą rzeź i stwierdził, że stanowiła ona naruszenie oficjalnej niemieckiej polityki represji. W następstwie masakry Schummers został wezwany przez niemieckie władze wojskowe i przesłuchany w sprawie zabójstwa kobiet i dzieci. Twierdził, że jego żołnierze zostali ostrzelani przez partyzantów ukrywających się we wsi i nie mieli innego wyboru, jak tylko odpowiedzieć ogniem. Pomimo sprzecznych zeznań własnych podwładnych, Schummers został uniewinniony i pozwolono mu pozostać na stanowisku dowódcy. Po wojnie udowodniono, że zeznania Schummersa były fałszywe, ponieważ nie znaleziono żadnych dowodów na to, że partyzanci strzelali ze wsi w czasie masakry. Druga wojna światowa w Europie zakończyła się 8 maja 1945 roku. Chociaż nie wszyscy odpowiedzialni za masakrę w Klisurze zostali pociągnięci do odpowiedzialności, dla niektórych sprawiedliwość, a nawet zemsta w końcu nadeszły. Andon Kalczew, bułgarski kolaborant i zwolennik nazistów, został postawiony przed sądem przez władze greckie, skazany na śmierć i stracony w sierpniu 1948 roku. Karl Schummers, którego pułk dokonał masakry, zginął zaledwie kilka tygodni później, 18 sierpnia 1944 roku, gdy jego pojazd najechał na minę. We wrześniu tego samego roku, 3 miesiące po masakrze, czwarta Dywizja Grenadierów Pancernych SS Polizei została przeniesiona do Serbii, a następnie otrzymała rozkaz monitorowania ruchów wojsk radzieckich na Węgrzech. Chociaż w grudniu 1944 roku liczyła jeszcze około 9 tysięcy żołnierzy, wkrótce poniosła tak ciężkie straty, że do działań obronnych pozostało tylko 800 żołnierzy i 13 dział szturmowych. Z tysiącami zabitych czwarta Dywizja Grenadierów Pancernych SS Polizei została wycofana na Słowację 31 grudnia 1944 roku i ostatecznie wycofała się z powrotem do Niemiec, gdzie jej resztki kontynuowały walkę u boku pierwszej Armii Pancernej. W październiku 1944 roku, po latach okrutnej okupacji nazistowskiej, Grecja została w końcu wyzwolona. Jesienią siły niemieckie rozpoczęły odwrót w obliczu postępów wojsk alianckich i greckich bojowników ruchu oporu, co doprowadziło do wyzwolenia Aten pod koniec października.
Okupacja pozostawiła Grecję w ruinie, ze zniszczoną infrastrukturą i sparaliżowaną gospodarką. Podczas II wojny światowej życie straciło około 350 tysięcy Greków, a ponad 60 tysięcy greckich Żydów zostało zamordowanych w nazistowskich obozach koncentracyjnych. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.